Cześć Myneczko, witam was na moim kanale, tu Kaligr i co? Znalazłem kompilację śmiesznych, śmiesznych niby TikToków i zobaczymy, czy będą śmieszne, czy takie... Mm, zobaczymy. I co? Jak ten odcinek ci się spodoba, to możesz łapkę w górę zostawić, subskrypcję z dzwoneczkiem, jak lubisz moje filmy, mój kanał, mój content. Możesz udostępnić ten odcinek i możesz skomentować i co? Okej, lecimy z oglądaniem.
Ej, tata, wiesz, co śmierdzi pipą, dupą i syrami? Rajstopy zawinięte w kłębek.
Eee.
Na dole wiązanki, Mateusz znajdzie piwnicę i będziecie jak niewolnice.
Już schowaj to gówno. Szajs.
Na górze róże, na dole rower i słodkie dyzie.
Ale fajny bober.
Aha, okej.
Mars. Dobre. Bardzo dobre. Zacznę.
Scam. Scam.
Shake.
Dzień dobry, wypiliśmy z chłopakami jakąś chujówkę i się strasznie postarzałem.
I też jaki filtr i nałożyłeś. Uuu.
Mi myjąc cygary. Ja pierdolę. Nadal brudne. Klaudia sałatka. Zuza herbatka. Hotel Trivago. Czyli spokojnie sobie śpisz, a mama ci bu- cię budzi, bo ma taki kaprys.
Trivago.
Ja pierdolę. Mi o trzeciej rano.
Nikt, moja babcia w kościele. Czy tylko ja tak mam? Mi zabierająca do przedszkola swojego misia z okazji Dnia Pluszaków. Mi malująca się, żeby zrobić zdjęcie i wysyłać Arabów.
A.
Arab wysyła mi zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie Araba. Nikt tymczasem.
A.
Grzymot mocni. Gdy ogląda serial i nagle okazuje się, że to ostatni odcinek.
Polecam ten y, profil na TikToku. Ten. Możecie wchodzić. Nie wiem, czy nazwę nie zmieniło. Czy w ogóle jeszcze tworzy filmy. Kiedyś ją śledziłem, ale nie wiem.
No cóż, niebanalne, twórcze,
U, u mnie jest szesnasta.
artystyczne, uduchowione.
Najedzony?
Nacpaný.
Teatr.
Divadlo.
Samolot.
Letadlo.
Naprawdę? Pe po czesku jest najedzony naćpany? Nie, nie, na pewno nie. Sobie, no... Jaja robią chyba. Albo jest tak? Po czesku? Nie wiem.
Gatě.
Mądry.
Chytrý.
Sprawdzę to po odcinku.
Things that turn Polish people on to the max. Part seven. Rosołek.
<laughs> Nie, to dobre. Kurwa, skąd mam wiedzieć, że on ma ręce czyste i ten... Że umył. I ten...
Köpekler hayır.
Hmm? Nie wiem. Aha, wiem o co chodzi.
The last dandelion.
Aha. I co, dźwięk wyszuka?
No i mi odpadło! No i mi odpadło! Idź po cię pizdę ty głupku kurwa jeden nic więcej. Całe rzęsy mi kurwa odbił w pizdu. Idź stąd!
I wstawiłam na TikToka. Zgadnijcie, ile ma wyświetleń.
Nie wiem.
No zgadnij.
To polecam.
Sto.
Hmm. sto czterdzieści jeden.
No dużo.
Tysięcy. Co? Tysięcy. <laughs> No serio.
Dla, dlaczego nie działa telewizor?
Bo twój stary to mój kolega gej. A to jest jej stary.
O, co to za komentarz? Aniu, czy ja ciebie zmuszam do wspólnych nagrań TikToka?
Nie, uwielbiam z tobą nagrywać.
No właśnie.
To są kurwa śmieszne... Śmieszne TikToki, kompilacja po...
Get the London look.
Mm.
Do widzenia. Żegnam, żegnam, do widzenia.
Nie pytając się o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły.
Mgły.
Arabski jest bardzo easy.
Stefan Nine, Stefan Nine.
Jaki Stefan, jaki Stefan, ostatnie słuchawki pociąłeś, sama sobie teraz kupisz.
To jest kobieta, która zobaczyła pająka w domu i się boi podejść do zasłonki.
Sprawdź proszę w końcu.
Nie! Ale śmieszne kurwa. Co się boi pająków, ja nie mogę.
Pająka?
Albo sprawdź pod parapetem, proszę.
Tutaj?
Tak, czy nie ma, tak. Bo deszcz padał.
Nie, zobacz, zobacz!
Oto patent, jak jesteś gruba i się wstydzisz swojego brzucha, zawsze przytrzymaj się o pod brzuszkiem i udawaj, że jesteś w ciąży. Twój ojciec?
No właśnie. Co? McDonald's?
Was kiedyś podkusi i zobaczycie taki Lenovo, to można go obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni i staje się tabletem, to po prostu weźcie to i jebnijcie.
No tak, bo chodzi jak gówno. Nie wiem jak teraz sprzęty ich, ale no.
Słuchaj, dam ci dwieście złotych, jak dasz mi stówę.
Dobra, ale ty mnie oszukasz.
Jak cię oszukam, to dam ci dwie dychy. Trzymaj. Dwie dychy, bo cię oszukałem.
Ja.
E, e, do, e, że re, re, na przykład no.
No, wyjaśniła.
Obóz.
Przyjechałam umyć furę, no i patrzę. Paczkomat.
Paczkomat.
Ach. No dobra, idę sprawdzić, czy serio są tam magnesy. Ale jaja.
Wow, są magnesy.
Co, że mam krótkie włosy? Rozjebaną B M K? Na jacze, na girach? Chodzę w dresowej bluzie? Czapkę w pierdolkę? Noszę jakąś pederastkę? Nie musi oznaczać, że jestem pojebany.
Ej, jestem w radiu. Uwaga, robię audycję. Mamę!
Nie pytajcie się z ostrym
Wiecie, powiem wam, że te TikToki, te kompilacja taka no se.
Dobra, nie umiem angielskiego. Belha... Belhiailash. Belhiailash. Billie Eilish!
Hmm.
Na górze róże, na dole trawa. Chyba dziś walnę sobie browara.
Aha. Nie wiem, co mam powiedzieć. No kiedyś to się wydawało śmieszne, jak się oglądało. A teraz no... Nie, niektóre powiem wam, no są śmieszne dosyć. Ale no reszta jest taka no... Nie to cringe, tylko... No po prostu nie są śmieszne. I no. Nie wiem, możecie swoją opinię pisać w komentarzach. Jak wy oceniacie. I co? Jak powiedziałem, ten odcinek ci się spodobał, to możesz łapkę w górę zostawić, subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak lubisz moje filmy, filmy, mój kanał, mój content. Yy, możesz udostępnić, skomentować i co? Ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka na tym kanale i cześć!